Witam, tym razem w poradniku z jak robić ładne na przykład zdjęcia w BeamNG. W sensie, jakby ktoś nie zrozumiał, bo zdjęcia można normalnie robić print, screenshot i tyle. Ale w sensie, bo jest takie coś jak tryb fotograficzny i można to po prostu bardziej urozmaicić. I to nie można tego robić na przykład o takiej małej, czystej siatce, tylko trzeba wziąć coś na przykład jak Jungle Rock albo no po prostu wiecie, coś takiego z urokiem. Też The Long Road może być jakieś tego Utah USA, zachodnie wybrzeże. Ja bym chyba teraz zrobił to na Jungle Rock, bo chyba tak będzie najlepiej. Tylko tutaj o, sobie znajdę. O tu na półwysep idziemy. Jeżeli tak to się w ogóle to czyta, bo trochę takim nie mogę się skupić. To na razie czekamy sobie, aż mapa się załaduje. Niestety cięć nie mogę robić, bo bum bum się zrobi. Nagrywam przez GeForce RTX. Ale tak na razie, tak z opisu mogę powiedzieć, że będzie to w miarę proste. No ale grafika na ultra musi być i to takie ultra ultra. Bierzemy sobie na przykład taką G-klasę, jak coś to jest z moda, nie dam linku w opisie, bo mi się nie chce. Wyszukajcie sobie po prostu na tym, jak to się nazywa, na Modlandzie, G-klasa. Akurat teraz biorę model Rocket. I teraz podążajcie za mną. Klikacie Escape, konfigurację pojazdu, kolory, najlepiej trochę tego podjaśnić albo zniżyć sobie. I ja akurat tutaj dam, żeby było to jak najbardziej metaliczne, bo tak się ładnie świeci. Trochę dam na pierwsze, żeby było. Żeby było ładnie, 70%. Chyba starczy. Dobra, w ogóle patrzcie, jakie to auto w środku ładnie wygląda. To jest taki dźwięk ma. Ściszyć jeszcze trochę muszę tą grę. Audio, gówno. Dobra, jedziemy sobie w jakieś takie dobre miejsce. Równie dobrze może to być gdzieś tu. Tego, o tutaj na przykład. Tego. Ale niestety, jak wcześniej jeszcze sobie z Bugatti robiłem zdjęcie. Czekajcie, nie tu. Jak wcześniej sobie z Bugatti robiłem zdjęcie, to była taka jedna miejscówka, gdzie mi to naprawdę bardzo ładnie wyszło. A i jak coś, jakbyście słyszeli klawiaturę, to sorry, ale trochę dźwięczy. Gorzej w sumie będzie z samym mikrofonem. O, to właśnie, o, to miejsce. Wchodzicie sobie tego.
Dajecie tryb fotograficzny. Pole widzenia najlepiej troszkę rozszerzacie. Dajecie tego. Przechylacie najlepiej 5 stopni, 4 stopnie, coś takiego, żeby po prostu ładnie to trochę wyglądało. Ja sobie jeszcze tutaj trochę tak zmniejszę, żeby ładnie było tam na 60. Będzie tego. Pora dnia oczywiście na 12, żeby było jak najbardziej po prostu słonecznie. Pozycja słońca dam tego, żeby były cienie. I filtry, właśnie. Filtry. Na mood, no to na pewno 8 bita nie używajcie, bo patrzcie sami, jak to wygląda. Jak ktoś lubi taki urok, to spoko. Ale o taki mood, to już jest na przykład ładne i z tym można naprawdę bardzo fajne rzeczy zrobić. Pumped to jest na razie filtr, którego chyba będziemy używać. Czekajcie, tego sobie dam. Intensywność filtra najlepiej na jednym, albo jak to woli. I ja wolę tak, bo mój komputer lubi dużo, dużo po prostu. No, lubi duże wycieńczenie, tam dobrą kartę graficzną mam to. To możecie sobie jak chcecie zrobić. To już od was zależy. I to z tego tyle. Teraz zamknijcie i print screenshot najlepiej. I po prostu czego robicie jak chcecie. I porównajcie sobie. Tak jest z filtrem, tak jest bez. To jest po prostu wielka różnica. Z takich jeszcze rzeczy, których mogę polecić, no to na pewno... Czekajcie, jeżeli nie będę tu miał nic takiego copyrightowego, spróbuję wam dać filtry. Może w rzutach ekranu. Tu nie pytajcie, co tam jest, to po prostu są jakieś upo rzeczy. Po prostu nie wnikajcie, tyle powiem. I patrzcie, taka OG klasa, to jest giga ładne. To według mnie to jest po prostu szczyt tego wszystkiego. To wszystko zrobiłem z filtrami, to już jest akurat bez filtrów. Ten Bentley, patrzcie, jak on się ładnie w tym wszystkim prezentuje, w tym świetle. Tu jeszcze lepiej, z lepszym filtrem. Po prostu i ta BMA, to jest akurat na Jungle Rock. To możecie po prostu sobie robić jak chcecie. Pora dnia, wszystko będzie zależeć. Na przykład tu BMK ma zachód słońca już taki praktycznie, jeszcze tam trochę powiększyłem, dałem filtrów miliony. Tu jest godzina 12 i tu jest styl na przykład takiego, co teraz zrobiłem. Nie pytajcie w ogóle, co to jest. To są moje koty. I po prostu jak kto woli. Na przykład o tego stąd zrobić zdjęcie też można, tylko czekajcie, w lepszej pozycji bym się trochę ustawił.
Jak to auto ono daje popalić. O, tago. I patrzcie, lecicie na taki jungle rock. Rock. Sorry, plan jest trochę. Dajecie insert, żeby zresetować ładnie autko. Trochę cofajta tam. J. Tryb fotograficzny. Pole widzenia zmniejszyć do naprawdę małego punktu. 45 chyba starczy. Przechylamy tego, żeby było. To akurat przechylenie jest bardzo ważne. Tego na 10 stopni bym dał. Teraz muszę sobie trafić. 11 chyba będzie dobrze tego. O, tak 11,3. Pozycję słońca damy na taką, żeby było po prostu, żeby było je widać nawet. Tego w sumie mogłoby być. Trzeba się trochę nad tym postarać, bo to akurat już zależy odtąd, jaka będzie jeszcze pora dnia. To też ważne. Taki o zachód słońca. Słońce się zgubiło. O nie. Najgorzej. Tego, o, jest dobrze. Filtry. Pumped. Albo mood. Mood chyba będzie lepszy, ale to już od gustu zależy. Przechylcie się w dobrą stronę. O nie! Sorry, no to już by było na tyle z tego poradnika i porównajcie sobie tam, co było wcześniej, a co jest teraz. Oczywiście też dużo zależy od kolorów i od wyglądu auta, bo nie mógłbym z tego zrobić z jakimś na przykład, nie wiem, poszukajmy. No, z tym bym tego nie zrobił, a te auto, ono mogłoby być po prostu za duże, nawet jako Bentley. Patrzcie, i to już jest po prostu za dużo. Oczywiście mógłbym z tego coś wykminić. Przechylenie tego dać. Pod to. Pozycję słońca dać na szóstkę. Porę dnia też trochę rozjaśnić. Oj, słońce zgubiłem. Trudno, żebym słońce zgubił. Pora dnia. Tak o 7 nad ranem.
Cago. Pumped. Teraz te kolory, one tak po prostu strasznie jarzą w oczy, ale to już tak woli. Tam na przykład od takiego mooda jakby dać. I to już wygląda nawet, ale no nie ukrywajmy, z taką G-klasą to wygląda od razu lepiej, o wiele lepiej. Halogen też zajebiście wygląda. I także po prostu róbcie sobie, jak to woli. Według mnie takie urozmaicenia do BeamNG są po prostu świetne. Takie coś, o. Po prostu, no mówię tak, jak to woli, róbcie sobie i najlepiej, no, a e-mailu nie mam żadnego, ale w komentarzach możecie mówić, jakie z tych filtrów mogą być najlepsze. Ja was na razie żegnam, do usłyszenia.